Dzisiaj mam dla Was naprawdę mocarną propozycję od Kia Landcar używane. Kia Telluride, ściągnięta ze Stanów. Naprawdę tutaj jest prawdziwy potwór. 3.8 V6, 300 koni mechanicznych. Taki jest z 2020 roku, ma zaledwie 24 tysiące kilometrów przebiegu. Auto jest w benzynie, jeszcze raz powtórzę, jest naprawdę dużym silnikiem. V6, 3.8 benzynowy, automatyczna skrzynia biegów, duży wyświetlacz. Generalnie <laughs> słowo duży to jest chyba najlepsze, co można użyć przy tym aucie i w zasadzie mam wrażenie, że cały czas byśmy je powtarzali, bo tu duże jest wszystko, w końcu jak na USA przystało. Zobaczcie sobie zresztą z profilu na to auto, jakie ono jest ogromne. Mamy wrażenie, że się nie kończy, no ale w końcu się kończy. Na końcu jeszcze hakiem.